Wiesz co? Jeżeli cię interesuje wiara, to zadawaj mu pytania, co nie? Albo mi zadaj pytanie. Ja znam wiele odpowiedzi, myślę, więc żebyś nie odchodził od wiary po prostu. Ciągle w tym trwaj, mordo.
No.
Przyjmij to od kogoś starszego. Ja wiem, ja, ja wiele dróg wziąłem w życiu, ale ta z Bogiem jest najlepsza. Jak będziesz żył z Bogiem cały czas, nie będziesz, wiesz, zbaczał z drogi, to naprawdę twoje życie będzie super. A jeżeli będziesz, wiesz, szedł za cielesnością, za światem, no to wiesz, złe rzeczy będą działy. A Bóg chce jak najlepiej dla ciebie.
No to muszę zobaczyć. Muszę zobaczyć, wtedy będzie dobrze może.
No naprawdę, wiesz, po, porozmawiaj z Bogiem dzisiaj wieczorem. Powiedz, że chcesz do Niego wrócić.
To pogadam, pogadam.
Jezus chce cię zbawić.
Wierzysz?
Oczywiście. Ja po prostu sobie założyłem kominiarę, ale ogólnie to wierzę.
Naprawdę?
Mam nawet Biblię tutaj, no.
Tak?
Patrz. Taka fajna Biblia mała, podręczna.
Super. Nie no, spoko, nie? Ja wierzyłam też. Przez jakiś czas.
<laughs> Czekaj, czekaj, czemu czas przeszły? Co to ma być? Mi się to nie podoba.
Em, no co ja mam ci powiedzieć? E, no przestałam, nie? Jakoś miałam trudniejszy okres i
A, a Hiob nie miał trudnego okresu w życiu?
no miał, no.
No właśnie, Hiob miał trudne życie, ale potem Bóg to mu wynagrodził. A ty zwątpiłaś przez jakiś trudny okres?
No zwątpiłam, no.
Czy jakieś pytania miałaś, na które nie znasz odpowiedzi?
No, nie wiem, ogólnie nie wiem, świat jest pojebany. Ja...
Świat jest upadły, oczywiście. No bo tutaj żyjemy w upadłym świecie, na którym grasuje szatan. A ty musisz Boga wybrać, a nie szatana.
Ale u nie wszystkich to zależy od wyboru. Niektórzy się rodzą złymi ludźmi.
Nie, to szatan wpływa na ludzi i demony.
Nie. Czyli mówisz, że choroby psychiczne nie istnieją?
Mówię, że... Podam ci dwa dobre przykłady. Masz schizofrenię, że słyszysz głosy, mówią ci zabij się, zabij kogoś i tak dalej.
No. No wiem.
Masz potem wiele osobowości. To są demony, to jest nic więcej niż demony, te dwie choroby. Na sto procent, mówię ci.
No,
I nie ma na to lekarstwa, tylko możesz brać jakieś leki, odurzać się, albo możesz iść do kościoła i się uwolnić od tego. Możesz oddać życie Bogu. Świat próbuje to wytłumaczyć, a nie umie nawet.
wiesz, a to tak nie do końca działa, bo
Ja to doświadczyłem.
Jak to działa?
W jaki sposób?
No, doświ- doświadczyłem, jak ludzie są uzdrawiani w kościele. Od takich chorób właśnie. Wiesz?
Mm, moja przyjaciółka ma schizofrenię i się leczy i działa.
No i nie wyleczyła się.
Wyleczyła się. Może to kiedyś wróci, ale teraz nie ma żadnych objawów.
Demony wrócą, oczywiście, że wrócą, jeżeli... Patrz, powiedz twojej znajomej, niech pójdzie do kościoła i zob- zobaczy, jak się tam będzie czuła. Niech pójdzie na mszę uzdrawiającą. Założę się, że to da jej o wiele więcej, sto razy więcej to jej da niż te leki, co brała dotychczas. Jedna msza uzdrawiająca. Tylko musisz jej powiedzieć.
A co powiesz o osobach, które są psychopatami, socjopatami i nie mają na to wpływu? I są złymi ludźmi, ale uczą się funkcjonować w społeczeństwie.
Mają, oni są... Słuchaj, słyszałaś takie historie, że ktoś na przykład, wiesz, y, ojciec wpadł w szał, zabił matkę, zabił dzieci, a potem, wiesz, potem mówi, wiesz, że nie wiem, co we mnie wstąpiło, nie pamiętam nic. To, to, to są demony, to są demony, słuchaj.
Ale mi nie o to chodzi. To mogą być demony, ale mi chodzi o to. Ja, ja nie, nie neguję, że, że to nie istnieje, nie? Ale yy, są osoby, które po prostu rodzą się zły, złymi ludźmi i już do końca życia takimi zostają. Yy,
Ja w to nie wierzę, bo ka- każdego może Jezus oczyścić. Nawet są seryjni mordercy, gwałciciele w więzieniu, którzy się nawracają i oni szczerze odmieniają swoje serce, są chrzczeni we więzieniu i oni potem już są innymi osobami. To nie są już te same osoby, są na nowo narodzeni w Jezusie. Jestem F B I.
Jestem F B I.
Oh
Ta, ta.
Jestem agentem.
my god.
Dobra.
Agent.
A wy?
A wy?
Ja jestem Wednesday.
Co, co to jest Wednesday?
Co, co to jest Wednesday?
Środa.
Jakiś demon?
Powiedziałam, że jestem Wednesday.
No dlaczego tak powiedziałeś?
No dlaczego tak mówię?
No bo tak jestem. Bo zapytałeś się, kim jestem. Nie znasz Wednesday?
Co to jest?
Co to jest?
Jezu, typek nie wie, co to Wednesday. Masakra.
Czy to jest coś fajnego?
Czy to jest coś fajnego?
Tak.
Oczywiście.
A co tam się dzieje
Oglądałam.
Co tam się dzieje fajnego?
fajnego?
No, jest typiara taka czarna.
Nie zdradzaj mu.
No, ale powiem mu,
No powiedz!
No powiedz.
jest.
Ma super moc po prostu.
Od demonów.
Od demonów.
Nie.
No, w sensie ona jest taka Wednesday się nazywa. No i ma brata i rodziców. <laughs> I ona poszła do takiej szkoły
No.
No.
i demony tam były.
Właśnie, tyle jest filmów i w każdym jest demon jakiś.
Właśnie, tyle jest filmów. W każdym jest demon.
O coś chodzi, co
No, po prostu.
O coś chodzi, nie?
nie? Coś jest na rzeczy.
I to obejrzyj Wednesday. Serio, spodoba ci się.
Ale dostanę demona, jak ty.
A dostanę demona, jak ty.
Co?
Demona Wednesday dostanę.
Demona Wednesday dostanę.
No to będziesz jak ja, będziemy Wednesday.
Nie, ja wolę być w Jezusie.
Nie, ja wolę na dobrą stronę mocy.
Na dobrą stronę mocy. Z Jezusem.
Z Jezusem.
Nie, ja, ja Wednesday, tylko Wednesday. Moja kuzynka siedmioletnia też lubi Wednesday.
To jest, wiesz, jakaś sekta chyba.
O Jezu,
Lepsze są filmy o wierze.
lepsze są filmy o wierze.
O czym?
O wierze.
O wierze.
Wierzę?
No.
Fajnie.
No.
Ja, ja tam nie, ja wolę demony.
Dobra,
Co ty masz?
Dobra, zostawiam was z tym.
zostawiam was z tym. Uwierz w Jezusa Chrystusa.
Uwierz w Jezusa Chrystusa.
Ja wierzę w Jezusa Chrystusa.
Oddaj mu życie.
Oddaj mu życie.
Nie mam jak przywrócić, bo jakbym się tak.
Aha, masz inną, jesteś na innej półkuli, okej, rozumiem.
Mhm.
Jesteś, jesteś z boku kuli ziemskiej, co nie? Ja jestem u góry, a ty z boku.
Tak. Tak.
To ma sens, to ma sens. Patrz.
Mhm.
Rozmawiaj z Bogiem w modlitwie. Nie mów jakiegoś wierszyka, tylko rozmawiaj z Nim jak ze swoim ojcem. Bo to jest twój ojciec niebieski. I on chce ci pomóc, on chce cię wysłuchać, ale musisz z nim rozmawiać. No dobra.
Znaczy ja rozmawiam często. No, jakby jak nie pamiętam żadnych modlitw, to po prostu mówię Ojca Syna i Ducha Świętego i mówię coś tam. Po prostu rozmawiam.
Ale mówię, że zawsze tak rób, zawsze z nim rozmawiaj po prostu. I to, to jest modlitwa.
A mnie w szkole uczyli, że mam wierszyki mówić, bo inaczej dopójdę do piekła.
No nie mów wierszyków. Bóg nie lubi wierszyków. Bóg lubi, jak się z nim rozmawia. Wiesz?
Mhm.
A czytasz Biblię coś?
A czytam. Często nawet.
Tak? Super, super.
No.
A jaki, jaką księgę czytałeś ostatnio?
O Boże. Ja nie, nie rozumiem. Nie uczą mnie tego, nie, nigdy mi w życiu nikt nie uczył, jak się czyta tą Biblię całą. Znaczy, jak się odróżnia te wszystkie te. Ja po prostu otwieram na losowej stronie i czytam.
No tak. Okej, no dobrze, to jest spoko też powiem ci. Jakbym miał ci doradzić, to przeczytaj sobie Ewangelię Świętego Jana, okej?
Mhm.
Ewangelia według Świętego Jana to jest według mnie najlepsza z Ewangelii i naprawdę e, tam zobaczysz, że przemówi to do ciebie.
Mhm.
No. I wiesz, no i odejdź od grzechów. Powoli, stopniowo ograniczaj grzechy. Po, powiedz Bogu, żeby przemienił twoje serce. O to chodzi w tym wszystkim, wiesz? W moim wieku to wiele osób odchodzi od wiary, bo co, to nie jest cool w ogóle być wierzącym, nie myślą. To ludzie chodzą, oni są bez Boga. To, to oni przecież są na przegranej stronie. A z Bogiem to możesz wszystko osiągnąć.
Mhm.
I dostaniesz życie wieczne.
Wiem, wiem.
Wiesz, o co chodzi.
Mhm.
No, więc przemyśl sobie to, co ci powiedziałem, okej?
Czaję, czaję.
Pomyśl nad tym?
Dobrze.
No.
Dobrze, przyjmę, przyjmę wszystko.
Naprawdę, naprawdę, bo zbawienie naszej duszy jest najważniejsze. O to chodzi.